Witam Cię, widzu, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z G cztery. Dzisiaj sobie spróbujemy y, zrobić od stu złotych do kosy i sprawdzimy, jak to tutaj się potoczy. Mm, bo w ostatnich odcinkach byliśmy blisko, no już często zostawała nam ostatnia rzecz do zrobienia, żeby wyszło, Mm, no ale jednak brakowało tego czegoś, no i nie wychodziło. To może dzisiaj będzie dzień przełomowy, sprawdzimy. Oczywiście przypominam, strona, jak i film tylko dla osób pełnoletnich, e, więc jak taką osobą jesteś, to pierwszy link w opisie możesz sobie kliknąć albo po prostu wpisać sobie kod svert, bo masz z nim pięć procent więcej przy doładowaniu, a także darmową skrzyneczkę Milspec do otworzenia na start. No i co? Możemy sobie polecieć, y, bitewkę w pierwszym, pierwszej próbie. Może to będzie jedyna próba i tego sobie życzmy. Mm, Potem możemy też spróbować coś po prostu ze skrzynkami, może ze skrzynki coś dropnie. No ale na razie dodajmy sobie na pewno te Doge z dwa. Y, Oprócz tego możemy tą nową skrzynkę dodać. No i jakąś alochę. No i o, Milspec. No i mamy sto złotych. Mm, spróbujmy sobie to zrobić na trzech graczy. No i jakby w pierwszej się udało, no to elegancko. Bot Ryan i bot Jerry do nas tutaj dołączył. No i sprawdźmy to. Doge, proszę. To ja wiem, że ty umiesz sypnąć dwie stówy. Nie dropłeś dwóch stów i nie dropłeś nic dla mnie. Dick? No i Dick kosztuje i dobrze. Zapowiada się dobrze. Ale chyba mnie wyprzedził tym dropem. No tak. No tak. Aloha. No i sto złotych mu leci. Dlaczego mu? No i patrzcie, jak już byśmy byli w miarę blisko tego. Ile to on wygrał, zgarnął. trzysta pięćdziesiąt, to już jest niemal, niemalże kosa, nie? No niestety y, szczęścia nam brakło, więc spróbujmy sobie jeszcze raz. Może na same te skrzyneczki Doge, znaczy kapsułki, bo one to dropią często. Jest tu półtora też procenta na rzeczy po około stówę, więc... O! Tom dwa dwa trzy do mnie dołączył, Sabus do mnie dołączył. A, no i dropnął sobie naklejeczkę tą, którą my chcieliśmy. My też nie dropnęliśmy źle, ale jednak będzie ciężko to nadrobić. Tak mi się przynajmniej wydaje.
No a może jednak dla nas też jakby wpadła, to już by była kosa i by był koniec, no ale niestety. Tom ma za duże szczęście. Widzicie, jedna taka rzecz i już by była. Y, Dobra, spróbujmy sobie jakąś próbę jeszcze zrobić. Może otwierając skrzynki. Yy. A więc, a więc, a więc. pięć razy U F O. Boom. To jest sto złotych. I wypada nam osiemdziesiąt sześć. Jeszcze trzy złote nam zostało, no to dziewięćdziesiąt złotych. Za dziewięćdziesiąt złotych dwa razy białego na przykład i zostanie nam dyszka. Poczekaj. dwieście dwadzieścia sześć złotych plus dyszka dwieście trzydzieści sześć złotych jest. No i kurde. dwieście trzydzieści sześć złotych. I czy stać mnie teraz na tą skrzynkę dwieście trzydzieści sześć złotych? Stać nas na pięćdziesiąt procent Boreal Forest po tym. I teraz tylko, żeby dropło to i mamy koskę. No bo w sklepie oczywiście tam też troszkę prowizja jest. I oczywiście jak się dropnie ze skrzynki, to, to wyjdzie taniej, aniżeli w sklepie, bo w sklepie chyba kosa czterysta pięćdziesiąt czy coś takiego. Tutaj mniej, no ale dwieście trzydzieści jeden złotych i to może być ta szansa. Także otwórzmy, no nie będę zwlekał, no co się stanie, to się stanie. No i chuj mi w łeb, jak zwykle. No nie no. No nie no. Ile jeszcze tego gnoju musi się wylać? Ale już kurwa znowu byliśmy blisko. Ja muszę chyba po prostu powiedzieć tak. Pierdzielę tą skrzynkę, bym mógł zrobić bitwę na dwie osoby, by się wygrało i by było. Chyba już nie będę otwierał tego pięćdziesiąt procent Boreal Foresta. Ale kurde, naprawdę dob-, dobra próba tam była. W którymś odcinku się to uda. Nie wiem, czy w tym, czy za dziesięć odcinków się uda. Znaczy, zazwyczaj robiłem od pięćdziesięciu złotych do kosy, to było trudniej, ale no teraz już... No jednak profit był fajny. Zobaczmy tak, Aspiration, dodajmy sobie Bucket of Tara. S-, Wiem, że Primary ostatnio rzuca elegancko, więc możemy sobie dwa razy Primary dodać. Taka bitewka. Na spokojnie, na dwóch graczy spróbujmy, żeby była, była większa szansa. No, jakiś Mateo do mnie wbijam. Ej, w ogóle kurde, zauważyłem, że teraz z rana nagrywam, jest w ogóle mniej osób, bo tutaj zazwyczaj jest o, tak z parę razy więcej.
I kurde, oni dołączają do takich droższych bitew wszyscy. Oj. Odgonił się, no czterdzieści sześć złotych przewagi ma, ale to jest primary. Nie, primary zawodzi. Może teraz ostatnia skrzynka? No i to nic nie da. To by nic nie dało. No byliśmy znowu tak blisko. No i nie wyszło. No farta brakuje przy tym na tej ostatniej już prostej. W następnym odcinku na pewno się uda. Ja w to wierzę. Yy, także no co, no mi pozostało oczywiście cię zaprosić na stronkę. Jakbyś chciał spróbować swoich sił, może tobie się uda, tobie tego życzę, żebyś sobie zrobił kosę, nawet jakąś o wiele lepszą, o wiele droższą. Yy, no i co? No i zostaw jakiś komentarz, łapę, wbijaj na Discorda, Twitcha, no i na streamki na YouTubie również. Ja się kłaniam, słyszymy się w następnym filmie i cześć.